Tutaj może teraz na kamerze macie właśnie widoczne żeberka parownika. Także możemy działać. Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś można powiedzieć taki film troszkę na luzaku. Plany były inne, a wyszło jak wyszło. Otóż yy, miałem zamiar wyczyścić yy, parownik klimatyzacji w Audi A sześć C siedem, ale niestety nie kupiłem środka, którego zawsze używam. Pewnie widzieliście w poprzednim filmie. Jest to środek firmy Wurt. W sumie używałem go kilka razy i byłem bardzo zadowolony. Zresztą chyba w sumie niektórzy używają alkoholu I P A, chyba tak to się tam w skrócie nazywa, o ile dobrze kojarzę. I to jest niby to samo. Yy, powiem Wam szczerze, że nie wiem, nie będę tutaj filozofował bez sensu. W każdym razie no, miałem właśnie zamiar yy, zrobić to tym środkiem Wurt, tak jak robiłem to wcześniej, ale niestety w sklepie nie było tego środka i kupiłem całkiem co innego, jakiś zupełny wynalazek. Nie wiem w sumie, co to za wynalazek, ale postanowiłem, że spróbuję, bo mm, przypomniało właśnie mi się w ostatniej chwili, że chcę tą klimatyzację wyczyścić, a wyjeżdżałem, dlatego no po prostu wziąłem to, co było pod ręką i pomyślałem, że spróbuję, no na pewno nie pogorszę, a może akurat taki tani środek coś zdziała. No zobaczymy, spróbujemy. Do kompletu tutaj wziąłem jeszcze jeden środek, który ma nam odświeżyć nawiewy, no żeby po prostu bardziej pachniało. No zobaczymy, zobaczymy. No mówię, jest to taki, można powiedzieć, luźny film. Próba dwóch środków do odświeżenia klimatyzacji. Także zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. A może akurat właśnie, mówię, będzie tanio i dobrze. Jeden i drugi środek po dwadzieścia złotych, czyli razem czterdzieści. Zobaczymy, co z tego nam <laughs> wyniknie. Dobra, działamy tym pierwszym. Jest on w postaci pianki. I tutaj w instrukcji jest napisane, żeby wyciągnąć filtr pyłkowy i spryskać tą pianką za filtrem. No tak troszkę dziwnie, żeby sobie byle gdzie po prostu za filtrem spryskać. No wydaje mi się, że chyba lepiej będzie, jak spryskam tutaj właśnie na tym, tym preparatem parownik. Parownik znajduje się tak jak w A cztery A B osiem praktycznie z tyłu za panelem klimatronika. Trzeba tam dojść tym samym sposobem, jaki widzieliście u mnie w filmie, czyli można użyć kamerki i przymocować tutaj tą rurkę do kamerki, tak jak ja to robiłem, i spryskać cały parownik.
A kamerka jest właśnie po to oczywiście, żeby widzieć ten parownik, żeby tutaj za dużo się nie narozbierać, nie narobić. Zawsze troszkę mniej roboty. Dobra, no to tak zrobię. Nie będę psikał tutaj za filtr, tylko psiknę na parownik. Po obsikaniu parownika jest tutaj napisane, żeby włączyć klimatyzację na sześćdziesiąt sekund. I yy, gdzieś tutaj jeszcze widziałem, yy, aha, i na średnią moc ustawić. Tutaj jest napisane klimatyzator w sumie, czyli bardziej jest to do jakichś takich przenośnych klimatyzatorów. Zresztą tutaj widać nawet na, na dole. No ale zobaczymy. Działamy. Filtr pyłkowy mamy tutaj pod schowkiem. Ja już go właśnie wyciągnąłem. W sumie niedawno go wymieniałem, także on jest czysty. No i teraz spróbujemy dojść kamerą i rurką tutaj z tego naszego środka do odgrzybiania. Tutaj może teraz na kamerze macie właśnie widoczne żeberka parownika. Także możemy działać. Teraz mamy auto odpalone i tak jak w instrukcji połowa mocy, no i sześćdziesiąt sekund ma nam pochodzić ta klimatyzacja, a później wyłączamy silnik. No i dobra, po tym krótkim zabiegu możemy tutaj już filtr włożyć na swoje miejsce i tutaj sobie wszystko poskładać. No i działamy z kolejnym środkiem, który właśnie będzie czyścił nam kratki nawiewu. A tutaj zasada jest bardzo prosta. Zakładamy sobie nasz wężyk, który mamy w komplecie, wkładamy do kratki nawiewu jak najgłębiej możemy, czyli praktycznie tutaj wchodzi cały i powoli wyciągamy, jednocześnie spryskując tym preparatem. No i oczywiście robimy wszystkie kratki, jakie mamy w aucie, góra, przód, no nawet też tutaj mamy tył. Także wszystkie kratki sobie odświeżamy w ten sposób. Wkładamy i później spryskując powolutku wyciągamy. Jest tylko napisane, żeby jeżeli gdzieś nam tutaj kapnie ten, ten środek, żeby go wytrzeć, bo czasami może narobić szkód na tapicerce. Także zabieram się za robotę. Jak już zaaplikujemy nasz środek we wszystkie możliwe kratki, to musimy odczekać około pięciu minut, odpalić auto, nawiew na maksa, pootwierać wszystkie drzwi, okna, bagażniki i takie inne sprawy. No po to po prostu, żeby to się przewietrzyło, bo prawdopodobnie będzie duże stężenie. No i odpalamy auto, nawiew na maksa, no i zostawiamy na dziesięć minut.
Po odpaleniu yy, zwróćcie uwagę, bo może Wam troszeczkę ten środek jeszcze wypluwać. Także właśnie, żebyście sobie nie ochlapali gdzieś tapicerki, żeby nie było jakichś tutaj właśnie nieprzyjemności z tym związanych, że coś tam się tutaj odparzy, wypali, czy jak to by można było tu nazwać od tego środka, bo wiadomo, to jakaś chemia, także różnie z tym bywa. Warto przez chwilę chociaż tego jeszcze przypilnować. No i na razie chyba to by było tyle. Pewnie jesteście ciekawi, czy coś to dało, czy nie dało. Powiem Wam tak, no na tą chwilę, po praktycznie kilka minut po czyszczeniu tego, no to wiadomo, że dało, bo wszystko elegancko, e, ładnie pachnie. A czy długo się to utrzyma i czy na przykład jutro rano nadal będzie pachniało, no tego jeszcze nie wiem. Ale film ten nagrywam z bardzo dużym wyprzedzeniem, także możecie pytać w komentarzach. Ja już na pewno będę znał odpowiedź na te pytania. Także jeż-, jeśli jesteście ciekawi, czy te środki za dwadzieścia złotych każdy coś dają, no to śmiało pytajcie w komentarzu, a ja Wam odpiszę, jak to wyglądało tutaj wszystko. Także myślę, że chyba w tym filmie to by było wszystko. Może ten film Wam się do czegoś przyda, może będziecie chcieli odświeżyć sobie auto podobnym sposobem jak ja to zrobiłem, no to będziecie mieli pomocny film. No i oczywiście też zapraszam Was na mój kanał, bo tam macie dużo innych takich filmów, różnych poradników, instrukcji, które mogą Wam się przydać. No a ja dziękuję Wam za obejrzenie. No i widzimy się już za tydzień w następnym odcinku o godzinie dwunastej w sobotę, jak zawsze, bez zmian. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!